Wkładki wykonywane w gabinetach FootMedica są zbudowane z wielu warstw i różnych materiałów, ponieważ inną funkcję powinien spełniać przód wkładki, a inną środkowa część bądź tylnia. Zatem stabilność i sztywność wkładki zapewniają warstwy żywiczne, które w połączeniu z materiałem bazowym dają nam solidną podparcie i ukierunkowanie toru pracy stopy. Z kolei te materiały, które są na przodzie stopy, powinny dawać miękkie odciążenie, tak aby nie sprawiać bólu w obrębie przedniej części stopy. Też mamy możliwość zmiany pokrycia w wielu różnych wkładkach, ponieważ część materiałów zawiera pokrycie nanocząsteczkami srebra, które ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, zatem będzie również chroniło skórę stóp. Mamy możliwość doboru różnych pokryć, na przykład we wkładkach dziecięcych, co jest ogromną zaletą, bo jeśli dziecko wybierze sobie kolor wkładki, to zdecydowanie chętniej będzie je nosić.